Tuż po wizycie premiera Mateusza Morawieckiego dwóch członków Oblicz Ziemi Raciborskiej, a także radnych powiatowych z klubu PiS, panowie Ryszard Frączek, pan Roman Wałach. Jakie wrażenia, jakie panowie odczucia macie po tym, jak premier rządu polskiego przybył do Raciborza? To nie jest takie codzienne.
No ja jestem bardzo zaskoczony, bo nigdy nie widziałem premiera na żywo. Nie wiedziałem, że on taki szczupły i myślę, że przydałaby mu się kuchnia śląska.
O.
A tak poważnie, no bardzo rzeczowo, za to go akurat cenię, bardzo rzeczowo powiedział, pokazał e, i to, co bardzo chyba uchwyciłem najważniejsze, e, to jest to, ja w to wierzę, żeby to się udało, że jest przygotowana strefa ekonomiczna, z której mogą, mogą korzystać firmy z Europy. Ja myślę, że przy sukcesie PiSu, którego nie jestem członkiem, e, współpracuję e, z ludźmi z PiSu, że jest szansa dla Raciborza. Ja w tym widzę szansę. I, to, i z tego bym się chyba ucieszył.
I o...
Byliśmy tu jako obserwatorzy, zaproszeni e, goście jako radni, ale szkoda, że radni nie przyszli, bo na takich spotkaniach trzeba być, żeby też słuchać i, i, i wpatrywać się w potrzeby naszego miasta. No a z drugiej strony ten dworzec, ja nie wiem, kto w końcu jest ojcem chrzestnym tego dworca, ale to chyba, ale jest wielu, ale to tak dobrze, nie?
Jest wielu, jest wielu. Mhm. I lepiej wielu niż sierotą by był dworzec.
No, no i, no i jeszcze jedną rzecz, no minister powiedział też o tej komunikacji i na boku powiedział, że też walczą o ten most na Piaskowej, o którym my walczymy i, i to będzie chyba bardzo ważny sukces.
No, do tej pory był. Tak. Okej, panie Romanie, jak można z pana strony taką opinię, rzeczywiście ten most na Piaskowej to jest wasze, nie powiem, że dziecko, ale to jest wasze oczko w głowie w tej kadencji.
No dwie takie rzeczy, bo jedna to tutaj mówimy o moście na Piaskowej i myślę, że tutaj będzie potrzebna, potrzebny jakiś program solidny wsparcia finansowego i, i no teraz czekamy na e, jakiekolwiek już, jakąkolwiek wycenę, jakąkolwiek koncepcję. Ona miała być gotowa do końca sierpnia. Czekamy nadal, myślę, że na tej sesji zapytamy o to. Zresztą taki temat jest na budżetowej komisji.
A wracając, przepraszam, że wejdę w słowo do tego, co mówił premier, bo powiedział o inwestycji, którą ma pod sobą powiat, czyli o Muzeum Piastów, tak skracając.
Tak, ale ja chciałem zwrócić uwagę jeszcze na obwodnicę S czterdzieści pięć, bo tutaj jest temat, który podjęliśmy też jako radni w naszych lokalnych społecznościach.
Pan już używa słowa S czterdzieści pięć, czyli droga ekspresowa czterdzieści pięć.
Tak, tak jest, no bo to pierwszy raz wypłynęło na spotkaniu, kiedy to pan minister Woś po prostu wyartykułował, no a w tej chwili myślę, że to już jest przypieczętowanie takie, że to się rzeczywiście wydarzy.
Tak było. S czterdzieści pięć wchodzi już w taką semantykę, w taką język codzienny. Ale właśnie Muzeum Piastów, jakby tylko można było takie odczucia spytać, bo to jest jednak ta inwestycja, która powstaje na zamku.
E, no, e, ja bym nie chciał dzisiaj krytykować starosty, bo już ostro było na ostatniej komisji oświaty.
I dziedzictwo, dziedzictwo, panie. Mhm. Mhm.
Natomiast ja powiem tak, że nie zgadzam się z tą koncepcją, nie zgadzam się, że PiS lekko przeznaczył osiemnaście milionów powiatu, dlatego że my do dzisiaj nie możemy się z Romkiem dowiedzieć, co tam będzie. Myśmy chcieli, żeby to było muzeum pewnego dziedzictwa, natomiast obawiam się, że jest to zaplanowane zupełnie inaczej, jak wiele obiektów w Raciborskich, gdzie nazywano mnie, uprawiam demagogię. Dzisiaj wiemy, co się stało z wieloma terenami raciborskimi. I te muzeum, nazwane przez pana pierwszy raz muzeum, to premier powiedział, to jest, ma być centrum, gdzie wykryliśmy, dyplomatycznie mówiąc, że jest planowana restauracja, planowane pokoje gościnne, windy. Po co? Jeżeli ma być muzeum, to my robimy coś trwałego. A jeżeli tam są e, przygotowywane e, tak zwane wystawy czasowe czy multimedialne, to za sześć lat obawiam się, że te multimedialne rzeczy, obym się mylił, znikną, ale mam dobre przeczucie i obawiam się, że za sześć lat będzie to wystawiane na, na jakąś kolejną sprzedaż, bo my nie utrzymamy tego. Ja nie chciałem być złym prorokiem, ale w kilku sytuacjach miałem rację, myśląc o tym i mówiąc, co się stanie z wieloma terenami raciborskimi.
Bardzo dziękuję za tę opinię.